Nikita i Cameraboy w dalszym ciągu prowadzą swoją internetową wojnę pozycyjną, przy czym Cameraboy świeżo po symbolicznym odebraniu nagrody dla największego dzbana roku 2025 zdaje się konsekwentnie pracować nad równie mocną nominacją w roku 2026. Trudno bowiem nie odnieść wrażenia, że gdziekolwiek się pojawi, tam albo dostaje po twarzy, albo po reputacji, albo staje się obiektem zbiorowego śmiechu. Jeśli akurat nie to, wraca do tematu rozstania z byłą już partnerką, który eksploatuje z uporem godnym lepszej sprawy. Cofnijmy się jednak do wydarzeń sprzed kilku dni. Tradycyjnie 500 łapek w górę, bo bez tego, jak wiadomo, narracja się nie domyka, a rzeczywistość przestaje mieć sens. Punktem zapalnym była wigilia z udziałem 9 twórców internetowych zorganizowana przez Boxdela. Wigilia z nazwy, bo o świątecznej atmosferze trudno było tu mówić. Odniosłem raczej wrażenie, że zgromadzeni nie tyle przyszli się pojednać, co wzajemnie tolerować przez kilka godzin przy jednym stole. Na miejscu pojawili się m.in. Filipek, Bomba, Natalia Chereta, gdzieś pomiędzy nimi Cameraboy. Człowiek, z którego internet robi regularnie mema, który mimo to uparcie pcha się do środowiska, gdzie każdy kolejny uczestnik ma przygotowaną dla siebie nową porcję drwin. Natalia Chereta jak zwykle wystylizowana była tak, jakby wybierała się na komunię małego Pawełka z sąsiedniej klatki, a Cameraboy przyglądał jej się z uwagą godną osobistego asystenta do spraw trzymania telefonu podczas nagrywania TikToków. Już na starcie Filipek pozdrowił widzów szalonego farmazona Boxdela oraz, cytując, kasztana Cameraboya.
Pozdrawiam wszystkich widzów Boxdela, Cameraboya, Szalonego Szczura i Tańcule.
Ten z kolei postanowił odpowiedzieć, sugerując, że Filipek jest niespełnionym raperem, który marzył o karierze w Nowym Jorku, a skończył przy jednym stole z nim samym. Riposta może i miała ambicje, ale zabrakło jej mocy.
Chciał powiedzieć, że Filipek to jest niespełniony raper najwyraźniej.
Ale być lepiej niespełnionym raperem niż niespełnionym.
Bomba Scarface również nie owijał w bawełnę i jasno dało do zrozumienia, że Cameraboya nie darzy sympatią, określając go mianem człowieka, który potrafi jedynie wykorzystywać swoją partnerkę, bo sam nie bardzo ma się czym pochwalić.
Mike brakuje, halo, halo, on tylko potrafi wykorzystać swoją dziewczynę, kurwa, tak? Dajcie spokój.
Co ciekawe, Cameraboy przyjął tę deklarację z niemal anielskim spokojem, deklarując, że doskonale zdaje sobie sprawę z tego, iż będzie tego wieczoru jechany.
Niż w policję, nie? Naprawdę, nie?
Może tak być dzisiaj, może tak być.
Trzeba przyznać, jest w tym jakaś osobliwa słodycz. Wszyscy zapowiadają, że zaraz go zjedzą, a on tylko patrzy im w oczy i czeka na dokładkę. W pewnym momencie Koziołek zadał pytanie, które wisiało w powietrzu od dawna. Czy Cameraboy nie czuje się źle z faktem, że internet ma o nim jednoznacznie negatywną opinię, a on zdaje się nie robić z tego absolutnie nic, by ten obraz zmienić. Jakby wciąż tliła się w nim nadzieja, że uda się jeszcze gdzieś podczepić i wyrwać choćby jednorazowy zastrzyk gotówki.
Ja tobie nie jest wstyd tak publicznie po tym wszystkim się pokazywać? Jakby nie wyglądasz na, wiesz, osobę, która czułaby jakkolwiek się skrępowana tym, że stałeś się największą w internecie w ostatnim czasie.
A czemu tak mówisz? A czemu tak mówisz?
Cameraboy zapewnił jednak, że nigdy więcej nie popełni tego samego błędu i nigdy już nie pokocha kobiety prowadzącej niebieską platformę. Teraz, jak twierdzi, to on będzie robił to za nią. Cóż, osobiście nie planuję wykupywać dostępu do jego profilu, chyba że w pakiecie oferowałby codzienne uruchamianie mi komputera do pracy. Najlepiej bez konieczności oglądania jego cierpiącej miny.
Że na pewno nie popełnię tego samego błędu, co w przeszłości. Jeśli mam być szczery, wyciągnąłem wnioski takie, że nigdy więcej nie będę
Ktoś z uczestników słusznie zauważył, że gdy Cameraboy był z Nikitą, jakoś szczególnie nie przeszkadzało mu to, czym ona się zajmuje. Dopiero po rozstaniu doznał nagłego oświecenia moralnego, choć przy bliższym spojrzeniu widać, że chłop dość mocno plącze się w zeznaniach. A Boxdel? Boxdel siedzi, popija czerwony barszcz i cieszy się jak dziecko, bo tym razem internet jedzie po Cameraboyu, a nie po nim. To stara i skuteczna strategia. Gdy jadą ciebie, znajdź kogoś, kogo będą jechać znacznie mocniej. Szczerze mówiąc, dziwię się jedynie, że nikt nie wylał tego barszczu Cameraboyowi na głowę. Owszem, zepsułoby to resztki świątecznego klimatu, ale umówmy się, tego klimatu i tak tam za wiele nie było. Cameraboy w tym roku nie zasłużył na rózgę ani na poklepanie go po głowie i powiedzenie dobra robota, synu. Na koniec dowiadujemy się jeszcze, że Cameraboy jest w tak opłakanej sytuacji finansowej, iż musiał pożyczać pieniądze, żeby w ogóle dojechać na imprezę Bombolady. Jeżeli tak dalej pójdzie, będzie tam wpadał wyłącznie po to, żeby coś zjeść, skoro nie stać go nawet na 30 zł na transport.
I razem zarabialiśmy te pieniądze.
Przestaliśmy zarabiać, to musiałeś dzisiaj pożyczać hajs, żeby na Ubera mieć, żeby tu przyjechać?
Nie, musiałem pożyczać, żeby mieć na paliwo, tak. I co, śmiejesz się z tego?
I to jest już wystarczająco wstydliwe, biorąc pod uwagę jego internetowe zasięgi. Przy takiej rozpoznawalności powinno mieć się środki przynajmniej na podstawowe funkcjonowanie, a nie liczyć, że wszystko ogarnie partnerka. Bo umówmy się, wizja Cameraboya na magazynie, gdzie nawet kierownik zmiany śmieje się z niego, bo to ten od wykorzystywania dziewczyny, brzmi jak gorzka, ale bardzo realna puenta tej historii. W pewnym momencie miała zadzwonić nawet sama Nikita do Boxdela, której, jak miewam, zamarzył się czerwony barszczyk konsumowany z wielką powagą przez barona.
To już ci, to mam przekazać, czy możesz powiedzieć?
Ja nie chcę nic od niej.
Cameraboy nie był zachwycony tym faktem, błagając, aby nie zdradzała tego głośno.
Mamy informację od Nikity, bardzo bym prosił o ciszę.
Ja nie chcę jej w ogóle słyszeć. Po co ty to udostępniasz? A po co ty jej dajesz w ogóle taką...
Ale ona...
No ale cóż, taki mamy klimat. Jeśli ktoś bez przerwy wypowiada się o drugiej osobie, wypada pozwolić, by ta mogła zabrać głos i przedstawić swoją perspektywę. Cameraboy niezmiennie zaprzecza wszystkim zarzutom, jakoby miał Nikolę do czegokolwiek zmuszać, manipulować ją czy planować całe zdarzenia według własnej woli. Jednakże, biorąc pod uwagę fakt, że Nikita dobrowolnie udała się do Daniela Magicala, można przypuszczać, że nawet bez ingerencji Cameraboya jej decyzje i działania miałyby miejsce. Oczywiście, nie da się wykluczyć, że w pewnym stopniu ją podjudzał, lecz z dużym prawdopodobieństwem i tak podążałaby swoją ścieżką niezależnie od jego wpływu.
Gdybym ją wykorzystywał, to ona by musiała to robić pod przymusem, stary. Ja manipulowałem dorosłą kobietę, która jest świadoma swoich czynów.
Dorosłą, 19-latką.
No nie jest dorosły.
Co istotniejsze, kwestia przymusu, czego nie było w tej układance, wydaje się nieistotne wobec całokształtu zachowań obojga. Dwójka to od zawsze sprawiała wrażenie, jakby cały świat był im zobowiązany do okazywania szacunku i tolerancji wobec ich działań oraz ekscesów. Niezwykle ciekawe jest to, że w tym momencie Nikita wydaje się wypadać na mniejszego kasztana w porównaniu z Cameraboyem, a przecież w rzeczywistości oboje prezentują poziom emocjonalnego chaosu, którego większość ludzi nie powinna doświadczać. W pewnym momencie Bomba Scarface podszedł do Cameraboya i zaczął niemal pieszczotliwie manipulować jego twarzą, wprost sygnalizując chęć upokorzenia. Cameraboy nie wytrzymał i nazwał Bombę frajerem, choć sytuacja była jasnym pokazem siły i dominacji.
Co?
Frajerze, kurwa.
Nie, teraz.
Frajerze, kurwa.
Nie, teraz.
Bomba, jako dumny reprezentant twardych zasad, nie mógł pozwolić sobie na pozostawienie tego bez odpowiedzi. Wymierzył więc sprawiedliwość własnymi rękoma, aplikując Cameraboyowi solidnego liścia na oczach wszystkich kamer.
Kurwa.
Warto przypomnieć, że w tym miejscu nie było żadnej ochrony, co czyni sytuację jeszcze bardziej ryzykowną. Jedynym, kto mógłby interweniować, był Boxdel. Cameraboy w tym momencie nawet nie próbował się bronić ani oddać ciosu bombie, jakby doskonale pojmował, że zasłużył na to traktowanie. Po prostu założył kurtkę, mamrotał coś pod nosem i wyszedł.
Ja, bomba, szczerze? Bomba, chodź tu chwilę.
No co tam? Tylko nie rzucajcie w siebie niczym.
Ej, a Wojtas powiedział.
Gdyby Boxdel zaprosił go następnego dnia na kolejne spotkanie z podobną ekipą, Cameraboy zapewne przybyłby ponownie, by wysłuchiwać wszystkich komentarzy, a nawet na Sylwestra pojawiłby się, przyglądając się sztuczkom i kawałkom jedzenia lecącym w jego stronę, zamiast oglądać fajerwerki. Można sobie wyobrazić, że musiałby pożyczyć od Boxdela kolejne 70 zł, żeby zakupić jakieś petardy, piraciki lub zimne ognie, by nie przyjść z pustymi rękami. Kilka dni po tym zdarzeniu Cameraboy kontynuował swoją publiczną ekspozycję na Instagramie, publikując dramatyczny wpis, który pozwalam sobie przytoczyć w całości. Cytując, słuchajcie, prawie 3 lata broniłem jak lew kobiety przed całym światem, czy to hejt w internecie, czy ataki na żywo w życiu prawdziwym. Broniłem, mimo że znam jej brudną i obrzydliwą przeszłość, o której wy nie wiecie, którą ja zaakceptowałem, bo się zakochałem. Broniłem ile mogłem, sam narażając się na ogromny hejt, a dziś ta sama kobieta wbija mi noże w plecy, nie patrząc na konsekwencje. Nienawidzę cię i to, ile w twoich wypowiedziach jest kłamstw i manipulacji. Jesteś obrzydliwa i mam nadzieję, że nie zobaczę cię już do końca swojego życia. Karma cię kiedy znajdzie, ona adresu nie gubi. Koniec, koniec cytatu. Analizując te słowa, widzimy najpierw miłość, najpierw desperacką próbę ratowania tego uczucia, a na końcu nienawiść wylewającą się z każdej literki. Nikita nie mogła pozostawić tego bez odpowiedzi. Twierdzi, że skoro on może na nią cisnąć, ona również ma prawo reagować. Zapytana, czy widziała, jak ktoś reaguje na jej byłego, odpowiedziała twierdząco i uznała, że w pewnym sensie było to słuszne. Przytoczyła sytuację, w której Bomba wymierzył sprawiedliwość, podkreślając, że nie wyobraża sobie, by pozwolić mówić takie rzeczy komuś, kto dopiero co opuścił zakład karny. Oczywiście, gdy Daniel Magical opuścił więzienie, Nikita również nie odpuściła mu pewnych uwag, ale przecież Magical nie należy do grona prawilniaków, więc rozmowa o tym jest zupełnie zbędna. Nikita skierowała też ostrzeżenie do przyszłej partnerki Cameraboya. Relacja z tym człowiekiem może się wiązać z publicznym wyzywaniem od najgorszych.
I do przyszłej kobiety Credit Boya uważaj, bo możecie zacząć wyzywać od F. Taki jest Credit Boy. Zobaczymy, jak się do tego odniesie.
Trudno nie przyznać jej racji. Dopiero potem, gdy dziewczyna odcięła Cameraboyowi źródło dochodów, dotarło do niego, że Nikita potrafi być bezwzględna.
Żył sobie przez 3 lata i przez 3 lata nie przeszkadzało mu to, co robię, wręcz robił mi zdjęcia.
Sam jestem zdziwiony, że utrzymywała go przez 3 lata. Jej przeczucie alarmowe nie zadziałało po miesiącu czy dwóch. Cameraboy, jak twierdzi, nauczył się w pełni smaku prawdziwego faceta dopiero po rozstaniu, co ukazało jego prawdziwe oblicze. Pełen klasy, starannie ubrany, ale jednocześnie uzależniony od łatwych zasięgów, jak wielu współczesnych influencerów. Historia ta ukazuje też ewidentny paradoks współczesnej sceny twórców internetowych. Jedni zdobywają fortuny i luksusy jak Natan Marcoń z willą w Dubaju, inni jak Cameraboy walczą z internetem i nie stać ich nawet na codzienny posiłek czy transport. Z wydarzeń Wigilii Boxdela Cameraboy zabrał zapewne parę pierogów do domu, ponieważ w lodówce prócz wspomnień o Nikicie nie miał nic.
Najzabawniejsze jest to, że Nikita przez chwilę nawet zaczęła bronić Natana Marconia, jakby całą swoją niechęć do innych influencerów próbowała skoncentrować na swoim byłym partnerze.
Co to na to, jak ci Natan nazwał? Natan nie jest taki, jest taką osobą. On po prostu, no...
W pewnym momencie Nikita dosłownie zaczęła mówić, że rozumie, iż Natan Marcoń może żywić negatywne opinie wobec kobiet prowadzących profile na pewnej kontrowersyjnej platformie i że gdyby nie zaistniały incydenty, dziś mogliby wspólnie cieszyć się trójką dzieci oraz domkiem gdzieś w okolicach Starachowic.
Jakby ja rozumiem to, że on nie toleruje tego, że na przykład mam tą niebieską platformę. Nazywa mnie tak przez jakieś tam swoje...
Sama Nikita zaczęła zauważać, że w trakcie związku Cameraboy przejawiał swoiste, wręcz obsesyjne zainteresowanie Danielem Magicalem. Wprost pozostawił mu ołtarzyk na środku wynajmowanego pokoju, co samo w sobie stanowiło niecodzienny przejaw uwielbienia i podporządkowania. Dziś natomiast, jak twierdzi, jego uwaga i fiksacja przeniosły się na nią, co doprowadziło do absurdu, w którym jedynie brakowałoby, by Cameraboy postawił jej pomnik na klatce schodowej.
Będąc ze mną w związku miał bardzo dużą obsesję na punkcie Daniela Magicala. A teraz zaczyna mieć obsesję na moim punkcie. To jest bardzo niezdrowe.
Jak dodała, Cameraboy zmaga się obecnie z klasycznym bólem czterech liter, obserwując, jak ona pnie się naprzód, zarabia pieniądze i rozwija własną pozycję, podczas gdy on jedynie, co jest w stanie zaoferować, to darmowy czerwony barszcz, niczym bezdomny wędrowiec pukający do losowych drzwi, w nadziei na choćby chwilowe schronienie w zimny dzień.
A wiecie, co go najbardziej boli? Że ja ruszam sobie dalej, idę do przodu. W sumie to nawet ostatnio mówiłam, że to w sumie bym mu mogła napluć do zupy, ale na dzień dzisiejszy to nawet bym mu nie napluła do tej zupy.
Sytuacja brzmi komicznie, gdy Nikita przyznaje, że Cameraboy rzekomo zabłysnął dzięki niej, podczas gdy ona sama odniosła sukces dzięki Danielowi Magicalowi. Obraz tej sytuacji przypomina metaforyczne wtargnięcie do mieszkania na ulicy Urzędniczej. Wzięła, co uznała za swoje, po czym uciekła w ramiona kogoś, kto od samego początku dawał wyraźne sygnały dotyczące swojej osobowości i zamiarów. Tu widać ewidentny minus w ocenie sytuacji Cameraboya, który zdawał się uważać, że będzie Nikitę doić do końca życia z pieniędzy, a on w tym czasie będzie odgrywał rolę poważnego menadżera w garniturku, udając kompetencje, których brakowało w realnym świecie. Być może najtrafniejszym scenariuszem byłoby, gdyby Cameraboy w ogóle nie dostawał żadnej walki w żadnej federacji. Albo jeśli już, najlepiej, aby nikt nie pożyczał mu pieniędzy na dojazd. Pojedzie autobusem, spóźni się, a w kontrakcie zapiszą, że za spóźnienie nie dostanie ani grosza. Takie rozwiązanie wydaje się najbardziej sprawiedliwe wobec całej tej farsy. Cameraboy zresztą próbował tłumaczyć wszystkie swoje kredyty, pożyczki i wydatki tym, że była to wspólna decyzja i potrzebował pieniędzy wyłącznie na kosmetyczkę oraz nowe stringi.
Wzięcia kredytu, bądź w ogóle temat kredytu był naszą wspólną jakby decyzją. My o tym rozmawialiśmy prywatnie, pisaliśmy również o tym wiadomości do nas. Nawet we wrześniu, 9 września pisaliśmy o tym, że chcielibyśmy wziąć kredyt, że nikt nie musi o tym wiedzieć.
Obserwując tę scenę, nie sposób nie dojść do wniosku, że zarówno on, jak i Nikita znaleźli się w groteskowej sytuacji, w której obydwoje powinni czuć się zawstydzeni. Cała ta dwójka została w pewnym momencie uformowana przez Daniela Magicala, który, jak można przypuszczać, obserwuje ich kłótnię za monitora, odczuwając przy tym cichą, niemal sadystyczną satysfakcję z efektów własnego wychowawczego eksperymentu. A jeśli ktoś chce zagłębić się, dlaczego nikt nie przepada za Adrianem Polakiem, odsyłam do poprzedniego odcinka na kanale. Klikajcie w anotację i kanał Ziomalom z blokowiska polecajcie. Elo!